Szanowni Państwo, wakacje już za nami. Mieliśmy już trochę ponad tydzień na powrót do szarej rzeczywistości. Jeżeli chodzi o naszą aktywność i organów różnego rodzaju, i legislacyjną, no oni wrócili wcześniej. Inspekcja Pracy wygląda na to, że może dopiąć swojego wieloletniego celu, żeby zyskać możliwość ustalania stosunków pracy decyzją administracyjną, a nie wyrokiem sądu. Mamy już publicznie dostępny projekt ustawy w tej sprawie. Jeżeli chodzi o cudzoziemców, tutaj też może być dosyć ciekawa konsekwencja tego, ponieważ no ja mam wrażenie, że przerażający artykuł 84 ust. 11 ustawy o warunkach dopuszczalności powierzania pracy cudzoziemcom, no może faktycznie dzięki nowym uprawnieniom Inspekcji Pracy być faktycznie użyty. Czyli mowa jest tutaj o tych niesławnych 6 tysiącach złotych za jeden przypadek cudzoziemca skierowanego do pracy przez nielegalny outsourcing. Więc klienci, którzy korzystają z usług tego typu firm, no mają jeszcze więcej powodów do obaw niż mieli po 1 czerwca. To oczywiście jesteśmy jeszcze na etapie projektu, więc okaże się, co z tego wszystkiego wyniknie. Ale praktyka też pokazuje, że te pierwsze starcia, które mieliśmy z urzędami, no przyniosły bardzo duże zaostrzenie podejścia urzędów, w szczególności wojewódzkich, chociaż ostatnio też powiatowych urzędów pracy, do właśnie konstrukcji outsourcingowych. Czyli teraz już nawet to nie jest kwestia tego, żeby umowa outsourcingowa była dobrze napisana, a takie dodatki do tej umowy, jak tak zwana umowa toolingowa czy umowy o dysponowaniu powierzchnią, stały się absolutną podstawą i absolutnym standardem, bez którego no, nasze szanse na legalizację pracy cudzoziemców w outsourcingu stały się, no można by wręcz powiedzieć, że znikome. Teraz już urzędy zaczęły faktycznie badać, i to bardzo drobiazgowo, kwestię wydzielania procesów. Także coś, co teoretycznie no nie jest związane z prawem imigracyjnym, nie ma jakichś tam wyraźnych podstaw prawnych, które gdzieś tam jasno w ustawie byłyby opisane, to i tak wakacje 25 roku nam przyniosły taką zmianę praktyki, że można powiedzieć, że po wakacjach już mamy inną rzeczywistość niż mieliśmy wtedy. Także to jest tylko jeden mały fragment tej nowej rzeczywistości.
Ja o tym będę mówił na konferencji organizowanej przez C&C Chakowski Ciszek 8 października tego roku w Warszawie i online, jak również inni eksperci i z kancelarii, i nie tylko, będą Państwu opowiadali o wielu innych kwiatkach, które rzeczywistość nam zarówno przyniosła, jak i mamy spore szanse, że przyniesie. Także serdecznie zapraszam, jeżeli są Państwo zainteresowani tym tematem.